Naprzód!
Sądzę, że na ladderze jest całkiem sporo tego.
Dla zdrajców jest tylko jedna kara.
Nie, alchemia. Okej, dzisiaj zero fanu jest dla nas. <laughs> Absolutnie zero fanu. Dzisiaj nie ma czegoś takiego jak rozrywka. Co robi strażak na siłowni? Spala kalorie. <laughs> Leto Regis? Zobaczymy, jak pójdzie zwykły mil.
To, to jakaś pomyłka, wcale nie jestem czarodziejem.
Okej, to jest tempo Calvi. Teraz widzi Shilarda. Podda się? Podda się? On gra Azira, ale mu to nie wystarczy.
To, to jakaś pomyłka, wcale nie jestem czarodziejem.
Tak, tą kartę, którą wymieniliśmy, noise. No dalej, dalej, odchudzaj się, odchudzaj. Pokaż mi tych piechurów. <laughs> Dawaj, dawaj. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
To jakaś pomyłka, wcale nie jestem czarodziejem.
Mm, top notch. Top notch. A to jest ta talia z Cirinowa? Czy on po prostu chciał wyrzucić dwóch piechurów? dwadzieścia sześć to w sumie jest ta talia z Cirinowa, nie? On też gra zwiadowców. Ja polecam talię podrzucanie grać.
Jakby ktoś pytał, nie widziałeś mnie.
Krąg przywołań. <laughs> On tak patrzy na moje karty, co, co się dzieje? <laughs> Rycerz, Shilard, krąg przywołań, what the fuck? <laughs> Monka S.
Ekstraordynaryjny plan.
Ech, miej tego rycerza. A trapa jest dla mnie bardziej ważna. Jest ważniejsza. Okej. A mam, mam je za nic, gra dziesięciopunktowe karty. dziesięciopunktowe karty gra. A talie podrzucanie raczej nie są taliami zwycięskimi, nie? <laughs> Umówmy się. Są takie talie ho-ho, są zabawne, ale raczej niezbyt dobre. W sumie Mill może być takie całkiem niezły w tej mecie. Mamy ten tempo Calvi. Mamy tempo Foltest.
Wszystkie ścieżki prowadzą do Nilfgaardu.
To jest quite nice.
Porządek musi zatriumfować!
Mamy Albricha. Nice. Słyszę ludca, otwieram ludzcy. Wspieraj system z ludzką. Dzięki za ludca w systemie. <laughs> Jak nie, wczoraj tym grałem od dwunastej ranki, doszedłem spokojnie do piętnastej. No, na tych rangach to jeszcze może. A tak w ogóle z tych osób, które dopiero teraz doszły do streama, bo widzę, że teraz jest nas więcej niż nas było, co sądzicie o
Nie powtórzę błędów Emhyra.
wideo z Homecoming? Jakie są wasze przemyślenia? dwadzieścia jeden punktów w dwóch kartach to jest trochę problem. siedem, potem czternaście, to nam nic nie daje. Eh, niechaj ma. Niechaj sobie ma tę rundę. No w sumie nie pokazali dużo kart. Mało mechanik pokazali. Ale wygląd jest, wydaje mi się, że top notch. Też tak uważacie? Piszcie, nie wstydźcie się. Widzę, że jest was obecnie czterdziestu sześciu. Witaj, Sied. Sejedi, przepraszam. Sejedi. Ta ręka w sumie jest niezła. Jestem, witaj, Tyger Kenobi. Internet już działa? Wstałem dopiero? O mój Boże, <laughs> czemu? Na nocce w pracy byłeś, czy co? Azir. Karta prawie go ratuje, tylko jeszcze my nawet nie zaczęliśmy go mielić, a on ma siedem kart. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, postanowił mnie olać i nie grać. My się odsadziliśmy z tego, co nie chcemy. Działa. A co nie działało? Nie no, rozpoczęcie miałem, jak wróciłem, to poszedłem spać. <laughs> Wygląd jest świetny, tylko ci dowódcy Dwemerowi są słabi. Znaczy, imo Leszo wyglądał, Leszo wyglądał świetnie. Co wyglądało słabo, to wyglądał słabo ukryty. Mi się graficznie bardziej podoba teraz, ale zobaczmy, jak pewnie wyjdzie i co każde pole bitwy będzie jak wyglądać, czy będą różne. No to już powiedzieli, to już Paweł Burza na początku powiedział, że każde pole bitwy będzie wyglądało inaczej. To było dosłownie pierwsze, co powiedział.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Na mnie rozkazem.
Widziałeś umiejętność sabatu? Widziałem i wydaje się być dosyć spoko. Router nie łapał zasięgu? A, bo ty masz ten bezprzewodowy. Z bardzo ciekawą mechaniką to właśnie zasięg. Wydaje mi się, że zasięg będzie coś, co będzie bardzo interesujące w Gwincie. To może być mechanika, która będzie odróżniała dobrych zawodników od złych.
Zrobię co muszę.
Umiejętność wykorzystania jej i podejmowania ryzyka. Ale mówię, dla mnie ważniejsze są karty i jakieś wyjątkowe umiejętności. Nie widziałem ani jednej karty, która by miała jakąś ciekawą umiejkę, poza może Iris, która niszczyła ten artefakt.
Naprzód, synowie Nilfgaardu!
Ale to wydaje się być trochę mało. Trochę mało. Tak, odsadzaj się jeszcze bardziej. Dobry pomysł.
Zrobię, co w mojej mocy.
Tak, rekonesans jeszcze. Dawaj rekonesans. Dawaj. Nie? Nie rekonesans?
Porządek musi zatriumfować!
Sweers? Trochę późno na Sweersa. <laughs> To nie jest Cirnawa, on grał trzech alchemików. Po prostu grał dwadzieścia sześć kart. Mi się nie podoba stół od Homecoming. Dla mnie Gwint jest rozrywką w świecie Wiedźminów, a nie symulatorem frakcji. No ale Gwint od początku miał być symulatorem frakcji. Ten argument, że Gwint jest... że Gwint jest tą krasnoludzką grą wiedźmińską i tak dalej jest trochę bez sensu, bo ta karta nigdy, ta gra nigdy tak nie wyglądała w książkach. Swirs jak coś wtasuje. A, a taki niezły pomysł. W świecie wiedźmińskim Gwint wyglądał zupełnie inaczej, zupełnie inaczej od tego, co było nam przedstawione w Wiedźminie trzecim, więc to ten argument też jest trochę według mnie inwalidą. Nie. Nie, zaryzykujemy.
Estergaremny!
Zresztą prawdopodobnie nie ma Vanheimara, ale... Dzień dobry, widzę, że Suchy znowu gra dekiem bez godności. No tak, bo ja nie mam godności, to dek też nie ma godności. Już może akurat wyrzucił swoje, swojej talii Vanheimara, jakby miał, to by od razu go zagrał. Nie wiem, przeczytałem na razie tylko trzy pierwsze części. <laughs> Ale mówię, była opisana gra w Gwinta i to nawet nie jest ani trochę podobne do tego, co jest w Wiedźminie trzecim. Swiss na odkrytego rycerza dwunastkę, no tylko że on ma na cmentarzu, ma dwóch rycerzy, nie? No tak trochę ten Swiss jest bez sensu. Gwint w Sadze to było coś na kształt brydża? Tak. Bardziej właśnie na kształt brydżowski niż to, co teraz jest, co, to, to, co było kiedykolwiek zaprezentowane. Plus jeszcze mamy takie postaci jak Geralt z Rivii, czy takie zupełnie jakieś nieistotne.
O co chodzi?
Co on sobie wtasował?
Scheiß!
Ej, czat, co on sobie wtasował? On mi wtasował Cantarella. A jemu? Sobie? Rycerza? A, faktycznie, lol. <laughs>
Łapacze! Wyruszamy!
O lol. Wolałbym, żeby była opcja ustawienia całego pola bitwy jako na skin twojej frakcji. A czy tak poniekąd... Znaczy wydaje mi się, że będzie na skin frakcji przeciwnika, nie? Tak jak obecnie jest z muzyką. Że gra muzyka przeciwnika, jak się ma tą muzykę z Gwinta odpaloną. Więc wydaje mi się, że pole bitwy zazwyczaj będzie przeciwnika po prostu.
Sam się mieli? Kiedy S R? Już było pytanie, koło dwudziestej, tak za jakieś czterdzieści minut będzie S R. I musicie puścić muzykę jakąś, która mnie pobudzi, bo mówię, dzisiaj jestem trochę, trochę przemartwy z jakiegoś powodu.
Anima est, spes est.
Nie, mi kradnie karty, złodziej. E, warum, e, warum, e, warum.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
No, zwiadowca, nice. Trzeba wykorzystać, póki nie rzucił tego rycerza. dziesięć godzin Windows X P Remix. <laughs> Hard bass. <laughs> Hej, witaj, Wróbel. Swoją drogą, nikt nie ma żadnego medalu teraz. Jak ktoś rzuci nawet jednego bitsa, wskoczy na pierwsze miejsce.
Wszystkie ścieżki prowadzą do Nilfgaardu.
Hmm. Hmm. Not very nice. A teraz już mamy... Kompletnie go mielimy, nie? Kompletnie.
Moja moc jest na twoje rozkazy.
Kompletnie do zera. Już ma zero karta, jeszcze nawet Awalacha nie rzuciliśmy. Złota karta teraz, please. Złota karta? Albo karta specjalna? Właśnie te złote karty. Dawaj złotą kartę. O, witaj, kochanie. Jak tam Simsy? Widziałem, że napisałeś, że bieda i że ciąża. To w sumie taki symulator polski. <laughs> Ciekawe, czy bym mógł wygrać, gdyby on teraz pasował. Nie wiem, chyba nie.
Już czas.
Ale zakładam, że nie jest na tyle inteligentny, żeby wiedzieć. <laughs> Czy teraz chyba mógłbym wygrać? Dobra, córeczka się urodziła. Ja dzisiaj Eweletin zmieniłem. Zmieniłem. <laughs> A jak córeczce dałaś na imię? On jeszcze ma dwie karty złote. Czy on gra Leto Regis? <laughs> Czy to jest rzecz, która się dzieje? Nawet jeśli gdyby to mamy Wilka Forca, to chyba nas za bardzo nie, nie pali. Shari? Imiona wylosowane w generatorze. <laughs> Ale ofensywny, ofensywny Wilga słabo wejdzie? Słabo? szesnaście punktów? pięć, dziewięć plus szesnaście to jest dwadzieścia pięć punktów. To jest więcej niż przeciętna karta warta złotej karty. Prawie jak Sheni.